Dzień dobry, nazywam się Dariusz Chmielewski, jestem rodowitym mieszkańcem Marek i członkiem Stowarzyszenia Marki Pustelnik Struga.
Panie Darku, skąd pomysł na dzisiejszy trening i zawody czerwcowe?
No, pomysł zrodził się już dawno, tylko nie było czasu po prostu go wcześniej zrealizować. W tym roku podjęliśmy wyzwanie, no i udało nam się już dopiąć wszystko praktycznie na ostatni guzik. Dzisiaj jest taki trening, można powiedzieć, i przygotowanie do zawodów, które będą 6 czerwca w szkole numer 1 w Markach.
A proszę powiedzieć coś więcej o zawodach w takim razie. Czy to zawody są dla każdego? Kto może wystartować?
Zawody są dosłownie dla każdego, są to amatorskie zawody w armwrestlingu, czyli w siłowaniu się na rękę. Będzie kilka grup, do 70 kg, do 80, do 90 i open. Będą zawody, będzie można siłować się na prawą i na lewą rękę i będą też uczestniczyć mogły kobiety.
Czy każdy może się siłować, czyli również ja, osoba, która nie jest atletą, chuda, wysoka, nie trenowała, nigdy nie była na siłowni.
To nie ma tak naprawdę większego znaczenia. Jest tutaj u nas Mariusz Podgórski, jest to sześciokrotny mistrz Europy i proszę zobaczyć, wcale nie jest tak mocno zbudowany jak Janek Żółkiewski, a jest mistrzem Europy, no więc no, coś to mówi, prawda? Liczy się technika, niekoniecznie trzeba być, no tak mówiąc kolokwialnie, przypakowanym.
Witam, nazywam się Janek Żółciński. Generalnie jestem sześciokrotnym mistrzem Polski, medalistą Mistrzostw Świata oraz zwycięzcą wielu turniejów krajowych oraz międzynarodowych.
Nazywam się Mariusz Podgórski, ja podobnie też jestem sześciokrotnym mistrzem Polski, pięciokrotnym zdobywcą Pucharu Polski i również wygrałem wiele turniejów międzynarodowych, jak i no w Polsce tak samo, tak, ale międzynarodowe też wygrywałem. I to...
No jesteś medalistą Mistrzostw Europy.
A jestem medalistą Mistrzostw Europy, no i czwarty byłem na Mistrzostwach Świata, ale to było no już 4 lata temu.
Tak, ja jestem Konrad Jaworowski. Ogólnie żyję w cieniu kolegów, ale się z tego cieszę, gdyż ja się zajmowałem wcześniej wyciskaniem sztangi, a arm wrestlingiem zajmuję się dopiero od 2 lat. Startuję w zawodach może nie na klasie światowej, ale jakieś tam wygrane posiadam.
Panowie, zapytam przewrotnie, czy to jest sport dla pakerów?
Niekoniecznie. <laughs> Wiadomo, że mięśnie, duże mięśnie, masa to się przydaje w tym sporcie oczywiście, ale oczywiście ten sport też jest jakby wagowo, tak? Podchodzi się do tego w ten sposób, że ja na przykład walczę w kategoriach 70 kg, 75 różnie, tak? No koledzy już bardziej obfici w mięśnie walczą w tych większych kategoriach, jest im no łatwiej oczywiście walczyć z nami, jeżeli my walczymy gdzieś tak w kategorii open, no bo sama masa, mięśnie pomagają, tak? No ja uważam, że duże mięśnie mi nie są potrzebne, tak? Akurat w mojej kategorii, żeby wygrywać.
Technika. Jak ważna jest technika w tym sporcie?
Jeżeli chodzi o technikę, jest ona właściwie kluczowa, ponieważ mając nawet olbrzymią siłę, ale nie znając do podstawowych technik, podstawowej techniki ustawienia i walki przy stole, bardzo często przegrywamy w łatwy sposób, tak, bo pewne myki techniczne wystarczą na to, żeby pokonać dużo silniejszego zawodnika. Czyli, przepraszam, Mariusz, tak, na przykład będąc zawodnikiem, który waży 70 kg, może spokojnie wygrać z zawodnikiem, który waży 150, tak? Mariusz, który zna technikę, może z nim bez problemu wygrać. I to też nie wkładając w to zbyt dużo wysiłku, ale znając podstawową technikę.
Kiedy trzeba zacząć? W jakim wieku?
Wiadomo, że tutaj akurat się nie sprawdza, to im wcześniej, tym lepiej, <laughs> bo trzeba dorosnąć do tego. Ale myślę, że wiek 16-17 lat pod okiem rodziców czy trenera, za zgodą rodziców i pod okiem trenera jest dobrym wiekiem. Nie tylko ten sport oczywiście jest, jakby tu powiedzieć, uprawianym przez ludzi w młodym wieku, tak? To są różnego rodzaju sporty, ale arm wrestling jest takim sportem troszeczkę innym, gdyż kładzie nacisk na zupełnie troszeczkę inne mięśnie, więc
To ja może dodam, że akurat ten sport można zacząć uprawiać w każdym wieku. Najlepszym przykładem jest mój tata, który zawsze miał do czynienia ze sportem, ale no po 50 roku życia zaczął trenować arm wrestling. No i został właśnie w kategorii Grandmasters mistrzem świata. Dlatego uważam, że ten sport można zacząć nawet po 50 roku życia.
A gdzie szukać trenera, tak? Panowie trenujecie w klubach. Gdzie znaleźć taki klub?
Powiem tak, oczywiście mamy bardzo wiele klubów w całej Polsce, w każdym mieście się znajduje. Mamy klub w Piasecznie pod Warszawą.
Mamy również tutaj kluby, które działają też na terenie Warszawy, które się tworzą właśnie w tym momencie. Mamy Pyton Warszawa, który też jak najbardziej funkcjonuje, także tych klubów, każdy, jest jakiś klub w jakimś mieście, tak? Więc tutaj zapraszałbym w okolicach Warszawy, pod Warszawą właśnie do tych dwóch, do Pytona oraz do Piaseczna.
A czy to jest drogi sport? Czy trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby trenować? Mam tutaj na myśli oczywiście zawody, bo panowie uczestniczycie w zawodach w całym świecie.
Czy to jest drogi sport? No jeżeli chodzi o wyjazdy na Mistrzostwa Świata, Europy, bądź właśnie jakieś międzynarodowe turnieje, które sobie tam wynajdziemy, to oczywiście no, to są już fundusze, tak? I trzeba na to we własnym zakresie trzeba albo sponsora znaleźć, tak, który gdzieś tam nas wspomoże finansowo, albo no jeżeli kogoś stać, tak, z własnej pensji czy z innych jakichś dochodów, sobie to jakby opłacić.
Czyli nie ma w tej chwili stowarzyszenia, które opłaca zawodników.
To nie jest sport olimpijski, to jest pierwsza podstawowa sprawa. Oczywiście dążymy do tego, żeby on się na tej olimpiadzie pojawił, pewne kroki też już zostały podjęte. Kiedy to będzie, tego jeszcze nie wiem. Natomiast rzeczywiście nie mamy żadnych pieniędzy, dostajemy, jeżeli chodzi o państwo, tak? Ale w sumie też jeżeli chodzi o sporty olimpijskie, to jest też podobna sytuacja w co po niektórych dyscyplinach. <clears throat> Jest to bardzo takie symboliczne wsparcie ze strony państwa. Nie kłócę się o to, no cóż, no musimy sobie jakoś radzić, tak? Jesteśmy zaradnymi facetami. Jeżeli człowiek ma jakąś pasję, no to wiadomo, tą pasję realizuje i za bardzo aż tak, znaczy i przeznaczamy na to swoje jakby prywatne pieniądze, tak jak Mariusz tutaj wspomniał, też są sponsorzy, którzy wchodzą po prostu w tego typu układy, ponieważ też to jest sport coraz bardziej rozpoznawalny i coraz docierający do szerszego grona osób.
Jest to sport niezwykle widowiskowy. Na zawodach jest na pewno dużo pań, ale czy panie też biorą udział w zawodach?
Oczywiście są kategorie dla pań, różne kategorie, także to też się cieszy dużym widowiskiem i jak najbardziej kobiety startują.
A panowie, moglibyście opowiedzieć o swoich najciekawszych, najzabawniejszych lub najtrudniejszych zawodach?
Jeżeli chodzi o moje najtrudniejsze zawody, to w sumie były i najfajniejsze, najlepiej je wspominam, to były mistrzostwa, nawet nie, może inaczej. To był tydzień właściwie, miałem tydzień taki, że wyjechałem do Bułgarii i walczyć na Ligę Światową i to też pokazuje, jakie też jest u nas podejście do sportu, a jakie tam, znaczy chodzi mi bardziej tutaj o wsparcie. Tutaj mogę liczyć na siebie, natomiast jadąc tam miałem wszystko zapewnione, włącznie z opłaceniem wszystkiego, więc to też Tak to wyglądało. No i tam udało mi się wywalczyć wysokie miejsce. No i fajne było to też, że wróciłem tutaj do Polski, pojechałem niecały tydzień później na między taki narodowy turniej Orawa Arm Wrestling Challenge, który też mi się z kolei później udało wygrać. Cieszę się z tego dlatego, ponieważ po 4 dniach, tak na dobrą sprawę, po powrocie z Bułgarii, z turnieju był z Bułgarii, ręce mnie tak niesamowicie bolały, że ledwo co nosiłem cokolwiek, więc satysfakcja z wygrania tego następnego była tak ogromna, że do tej pory to super wspominam.
Moim takim turniejem, który pamiętam, no zapisał mi się, prawda, tak najbardziej w pamięci, to jest Arm Blast. Ten turniej już się nie odbywa, on miał chyba z 10 czy z 11 edycji w Niemczech. Tak, to był pierwszy turniej międzynarodowy, na który wyjechałem i tam udało mi się właśnie zdobyć złoto. Dlatego no, wtedy w tym okresie jeszcze nie byłem nawet mistrzem Polski, a już wygrałem turniej, gdzie było ponad 10 narodowości, tak. Więc no, zapisał mi się w pamięci bardzo, bardzo pozytywnie. Dokładnie.
No ja jeszcze tylko pójdę za ciosem Janka, co chodzi o bolące ręce. W tamtym roku, jak były organizowane zawody na Pradze, dzięki urzędowi i panu Adamowi Kuszkowskiemu, który jest naczelnikiem oczywiście tam i bardzo pomógł zorganizować te zawody Armors of Challenge. Byłem też bardzo w to zaangażowany, tylko że musiałem większość rzeczy tam przygotować i tak się tym wszystkim zaangażowałem, przenoszeniem, ustawianiem, że nie dość, że spompowałem ręce przed <laughs> zawodami, to po zawodach po prostu ich nie czułem przez jakieś 2-3 dni, więc nie mogłem nawet herbaty zrobić. To jest moje takie wspomnienie, gdzie <laughs> pamiętam to do dzisiaj.
Panowie, życzę w takim razie sukcesów Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy, no i Mistrzostw Świata. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.